Cześć, cześć, cześć. Witam Was wszystkich w kolejnym nowym odcinku. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, jak każdy dzień, ponieważ każdy dzień jest wyjątkowy, gdyż zdarza się tylko raz i nigdy więcej się już nie powtórzy. Jadę sobie w tym momencie na spotkanie ze znajomymi, ale to nie będzie takie zwykłe spotkanie, mianowicie jedziemy dzisiaj do pasieki wybierać miód. Jest to już moje drugie miodobranie, pierwszego nie nagrywałem. Było ono kilka dni temu, a dzisiaj może uda się coś nagrać, może uda się coś pokazać z tego, jak wygląda wybieranie miodu od pszczół, a przynajmniej fragmenty. Mam nadzieję, że się to da pokazać. Jestem w samochodzie, umówiłem się na 8:30 na wyjazd do pasieki. To jest bardzo interesująca w ogóle sprawa, ponieważ tutaj pszczelarstwo i miód nie jest aż tak popularny, jak jest popularny w Polsce. Też są inne trochę przepisy, inne zasady, regulaminy niż w Polsce, niż w ogóle w Unii Europejskiej. Rozmawiałem z tym znajomym, jest wieloletnim o rodzinnych tradycjach pszczelarskich pszczelarzem, który naprawdę ma olbrzymią wiedzę w tym zakresie. I tutaj jest taka trochę praca u podstaw, jeśli chodzi o miód, bo faktycznie jak idziecie do sklepu, nie ma jakichś wyspecjalizowanych sklepów z miodami, z woskami pszczelimi, z pyłkami czy z propolisem, tylko coś tam w markecie można znaleźć. Zazwyczaj są to miody takie, wiecie, jak w plastikowych tubkach, takich jak w ketchup się kupuje. Są owszem takie miody w słoiczkach, ale to są takie malutkie słoiki. Nie widziałem jeszcze takich większych, litrowych, które można u nas spokojnie w Polsce spotkać. Owszem, jest, jak idzie się do sklepu, jest akurat półka z polskimi rzeczami, no to tam owszem można kupić już tak porządniejszy miód.
Jesteśmy już w pasiece. Piękne ule za mną, jabłonie, łąka i będziemy wybierać miody. Tak wyglądają ule, a tak wyglądam ja w stroju ochraniającym twarz przed pszczółkami. Pszczółki są super.
This is amazing. No varroa underneath. There's not many bees as well. I wouldn't take the honey because they could be, sorry, wasp could be actually we get them weaken them.
Probably need it. See, normally, 21 days before they get new bees.
Yeah, it's leaking. Biała larwa.
Gdzie to jest? Nie widzę.
No to na środku plastra. Wszędzie biała larwa w środku. Białe larwy.
A, są tutaj faktycznie. Śliczne. Mhm.
Takie perłowe białe larwy piękne.
Tak. Okej. Super. Yeah, exactly. <laughs> Piękne to jest. Świeży miód, który będzie za niedługo
Sklepiam.
zasklepiony. Świetne.
A tu osa kradnie nam proszę.
Osa. Mamy osa właśnie.
O, osa tak, kropelkę wzięła sobie.
Osa ukradła, tak. Kropelkę wzięła, ale os nie lubimy.
Cwaniaczkę. Nie. Sama. Tu.
Jest, tam propolis tutaj pod spodem.
Dlaczego? Bo jej się świeci.
Piękne, no. Pasieka za nami. Już po wybraniu miodu. Teraz na odwirowanie, ale to już kiedy indziej pokażę wam wirowanie, jak się troszeczkę więcej w tym temacie dowiem. Także fajny dzień. Dla jeszcze nie koniec. Pewnie będziemy wirować miód i będziemy tu wracać, ale macie kilka przebitek z pszczół. Bardzo ciekawy temat. Jeszcze do tego będziemy wracać. Także do zobaczenia. Trzymajcie się i miłego popołudnia, wieczoru, dobrego dnia. Zależy, kto mnie gdzie ogląda. Także trzymajcie się. Cześć. Pa!